Nazywam się Ola Kochanowska, jestem koordynatorką w Fundacji Polskie Forum Migracyjne. Jest ze mną dzisiaj Ula.
Cześć, jestem Ula Engelmajer i jestem koordynatorką projektu z Towarzystwa Inicjatyw Twórczych.
Cześć, jest też z nami Ania Starzewska i Serhii Olena Horb. Jesteście dzisiaj naszymi gośćmi. Mam nadzieję, że powiecie parę słów też od siebie, jak jest być u nas w projekcie już.
Tak, tak, oczywiście.
No dobra, to spotykamy się dzisiaj na inaugurację projektu Polska dla początkujących i zaawansowanych. Gdyby w trakcie pojawiły się jakieś pytania, to piszcie proszę w komentarzach pod live'em. Postaramy się odpowiedzieć na nie na koniec. No i co? Projekt zaczynamy. Jest on finansowany z programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy z Funduszu Europejskiego Obszaru Gospodarczego. I co jest jego celem? Głównym naszym celem jest integracja dwóch grup, osób starszych i osób z doświadczeniem migracji. Z doświadczenia w pracy z tymi grupami wiemy, że to są grupy, które mogą sobie bardzo dużo zaoferować fajnych rzeczy i chciałybyśmy połączyć je i budować relacje. A w jaki sposób? No więc projekt będzie polegał na tym, że spróbujemy zrobić sieć wsparcia, która będzie działała wielokierunkowo i głównymi ścieżkami, z którymi zaczynamy w tej sieci wsparcia, będą trzy rodzaje wolontariatu. Ja pokażę na prezentacji. Ok, udało się. Pierwsza ścieżka to są konwersacje, o których zaraz poproszę Cię, Ula, żebyś powiedziała dwa słowa. Druga ścieżka to jest sąsiedzkie wsparcie, a trzecia to jest wolontariat kompetencyjny. Chowam prezentację i daję Ci głos, Ula.
Mhm. Mhm. W konwersacjach y, takich par y, osób sześćdziesiąt plus i y, migrantek i migrantów mamy już doświadczenie kilkumiesięczne, bo od listopada uczestnicy projektu Warszawa dla początkujących i zaawansowanych, współfinansowanego przez miasto stołeczne Warszawa, uczestniczą właśnie w takich, w takich konwersacjach i to są pary osób sześćdziesiąt plus i migrantek i migrantów. Wygląda na to, że spotykają się te pary od listopada, spotykają się co tydzień na godzinę każda para, bo to są spotkania jeden na jeden i wygląda, że to był świetny pomysł. W związku z tym <laughs> idziemy dalej i uzupełniamy te konwersacje o kolejne, o kolejne grupy konwersacyjne i o, no i jeszcze inne, inne wolontariaty.
Tak, więc yy, widzę, że Ania nam zniknęła, pewnie przerwało jej połączenie, aby było super, jakby wróciła, bo teraz jest czas na pytania do naszych uczestników i uczestniczek.
Mhm.
Yy, Aniu, jeśli nas słyszysz, to musisz włączyć mikrofon i kamerę jeszcze raz. O, chyba się udało.
O, jest Ania.
Jest Ania.
Jest Ania.
Ale nie słychać cię, Aniu, jeszcze mikrofon jakbyś włączyła.
Mhm.
Mhm.
Bardzo mam słaby internet i coś tutaj przerywa.
Będziemy jakoś sobie radzić.
Przerywa. Mhm.
No niestety.
Są, jest z nami Ania, jest z nami też Sierhij i Olena, którzy już właśnie uczestniczą w tych konwersacjach i chciałabym zadać im parę pytań, tak żeby wszyscy się dowiedzieli, o co tu, o, o co, o co można zyskać, biorąc udział w takim, w takim projekcie.
Teraz słychać?
I Sierhij, dlaczego zgłosiłeś się do tego projektu?
No, zgłosiłem się do projektu głównie w celu takiego kształcenia dodatkowego jakby. Wcześniej uczyłem języka polskiego i mam już jakieś doświadczenie i wiedzę. To był, no to, to był taki tradycyjny kurs języka polskiego, ale zawsze chcę tak od czasu do czasu podnosić swój poziom, poziom znajomości języka polskiego. I gdy zgłosiłem się do projektu, byłem bardzo zdziwiony, że kursy będą odbywać się tak w postaci konwersacji takiej. I dla mnie to była taką tajemnicą w ogóle, po prostu nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało wszystko.
Mhm.
A, ale, ale powiem szczerze, że od początku naszych spotkań i konwersacji jestem bardzo zadowolony.
Mhm.
Bardzo mi taki rodzaj nauki języka polskiego się podoba, bo moim zdaniem jest to, że to jest taka nowoczesna metoda nauki i w taki sposób można uzyskać jak najwięcej praktyki.
Super.
I na przykład, na przykład kiedy robię jakiekolwiek błędy podczas rozmów, to pani nauczycielka zawsze przerywa mnie i poprawia mnie, a to jest bardzo ważne, żeby robić taki akcent na swoich błędach, no aby w przyszłości robić je o wiele, o wiele mniej po prostu.
O! Mhm, super, dzięki. Ja tylko chcę powiedzieć, że, że te konwersacje to są mniej lekcje, a bardziej rozmowy takie partnerskie, więc to też nasi, na, nasze seniorki i senior, który, którzy prowadzą te konwersacje, nie są y, y, nauczycielami języka polskiego. Y, brali udział w szkoleniach dotyczących nauki języka, które w ramach projektu organizowaliśmy. Natomiast to, to wszystko są osoby, które po prostu chcą rozmawiać z innymi ludźmi, chcą coś od siebie dać i super, i super, że dają. I teraz Olenę chciałam zapytać, a jakie ty, jakie ty masz korzyści z tego udziału, z udziału w tym projekcie?
A mam korzyść że kiedy przyjechała do Polski, mój poziom języka polskiego był zero. I to bardzo stresowało mnie, że w ogóle nie umiem rozmawiać i w pracy, i w życiu prywatnym, bo to taki dla mnie był stres, że muszę wychodzić z domu i sama, bo mąż w pracy jest, a ja muszę sama jakoś do pracy dobierać się tam do autobusem albo jakoś tak, i to stresowało bardzo. I Serhij e, Zgłosił mnie do fundacji, ale tak nie, nie mógł powiedzieć, że jak to będzie wyglądać, bo sam jeszcze nie rozumiał, jak to wszystko będzie.
<laughs> Jeszcze.
Ale jakoś, <laughs> jakoś, jakoś tak poszło, poszło i wszystko dobrze stało. I to ta nauczycielka, jak my jej nazywam, pani Anna nasza, stała moją przyjaciółką, przyjaciółką nie tylko moją, a naszej rodziny. I bardzo tak świetnie rozmawiamy na różne tematy.
O,
I to i po książkom zajmuję się z nią i nie tylko tam cyfry, bukwy czytamy z nią, ale jeszcze rozmawiamy i na różne tematy teatralne, medyczne, no, odnośnie życia właśnie.
Mhm.
super, super.
I to fundacja jest takim dobrym moim startem. <laughs>
Ekstra, bardzo się cieszę. Dobrze, naprawdę miło tego słuchać. To teraz y, poproszę y, osobę z drugiej strony konwersacji, y, czyli Anię Starzewską, która, y, która właśnie takie konwersacje prowadzi. Powiesz, y, powiesz, co tobie daje udział w tym projekcie?
No więc ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że się ogromnie cieszę, że mogę uczestniczyć w tym projekcie, bo to jest dla mnie bardzo cenne doświadczenie. Przede wszystkim, że mogę wreszcie zaangażować się bezpośrednio i osobiście w pomoc imigrantom w asymilacji tutaj w naszym, w naszym kraju. A wiadomo, że znajomość języka jest podstawą, to jest sprawa kluczowa, prawda, jeżeli chodzi o swobodę poruszania się, o bezpieczeństwo, o komfort, no i przede wszystkim o łatwość znalezienia pracy, prawda, że ten język jest ważny. No tak jak Ulu powiedziałaś, my nie jesteśmy tutaj zawodowymi nauczycielami, ale zapewnili, zapewniłyście nam wspaniałą, <clears throat> wspaniałą rzecz, serię wykładów i warsztatów z metodyki nauczania języka, co było dla nas szalenie pomocne, bo pozwoliło troszeczkę tak bardziej fachowo podejść do, do tego projektu.
Mhm. Mhm.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że, że właśnie, że to, że mam takie poczucie, że mogę poprawić jakiś, <clears throat> jak, poprawić jakąś egzystencję imigrantom i to mi daje dużą satysfakcję i, i radość. To jest jedna sprawa, która jest kluczowa. Natomiast dru-, drugi aspekt, który taki właściwie był dla mnie trochę zaskakujący i niespodziewany, to jest sprawa języka. Że ja sama się bardzo dużo tutaj uczę, ponieważ wzrosła moja świadomość językowa. Dużo bardziej się wyczuliłam na precyzję wypowiadania się, na, na uważność, na, na wrażliwość językową, bo my tak na co dzień to właściwie operujemy językiem zupełnie nie zastanawiając się, to jest takie spontaniczne.
Tak.
Natomiast różne, użycie różnych idiomów, związków frazeologicznych, prawda, to już zaczyna być w tej chwili takie bardziej świadome, ponieważ moja partnerka Natalia, to może dwa słowa powiem o, o Natalii, jeżeli mogę.
Super, jak najbardziej.
To jest, tak, Natalia jest Białorusinką z Mińska, która kończyła psychologię i już w Polsce jest tutaj od trzech lat. Także zna bardzo, bardzo dobrze, no bardzo dobrze właściwie zna polski, z tym, że nie ma takiej swobody mówienia, może nie ma szerokiego słownictwa, więc my tutaj raczej te, te lekcje opieramy na konwersacjach. I ja staram się właśnie też jej dużo takich przekazać związków frazeologicznych, idiomów, żeby, żeby się tak czuła bardziej swobodnie w tym, w tym języku polskim. No i właśnie wracając do tej, do tej wartości dodanej, co, co już zapytałaś, co, co dla mnie tak, jest taki, taką sprawą, że tak powiem, co mi daje, co mi daje ten, te lekcje i ten projekt, no to właśnie to, że sama muszę zwracać uwagę właśnie na, na ten język, wyszukuję różne związki frazeologiczne, między lekcjami właśnie zastanawiam się też, co by było, co by było przydatne na kolejną lekcję i tak dalej. No na przykład zawsze mamy tak, że na koniec lekcji przygotowuję jej takie pięć sześć związków frazeologicznych i ona potem y, używa to w formie zdań, to znaczy stosuje to w zdaniach. No na przykład no takie ciężki orzech do zgryzienia, czy, czy na przykład y, połknąć bakcyla, czy mieć coś na końcu języka, no tak tego typu
Mhm.
Mhm.
y, idiomy, które my używamy automatycznie, prawda?
Super. Mhm.
Czy na przykład ryzyk fizyk. Któregoś dnia Natalia na lekcji powiedziała, że była na spotkaniu towarzyskim i ktoś powiedział ryzyk fizyk. No i ona już wiedziała, co to znaczy, bo miałyśmy to, to przerobione. Także to jest taki, to, to też daje tak, taką radość. Także, no tak reasumując, to, to, to właśnie te, te, dwa, te dwa aspekty są dla mnie bardzo ważne. No i, no i chciałabym, żeby mamy już, już jesteśmy po dziesięciu lekcjach z Natalią, także y, mam nadzieję, że ona też jest z tego zadowolona, bo, bo ja bardzo i daje mi to dużo, dużo, dużą radość i satysfakcję.
Mhm. Super, dziękuję bardzo. Czyli pomysł rzeczywiście okazał się trafiony. To jest wielka przyjemność w ogóle pra- pracować w tym projekcie. I już y, dzięki wam, dzięki wam bardzo y, za, za, te, za te słowa i Ola, już Twoja kolej. <laughs>
Dzięki. Ja opowiem jeszcze o dwóch ścieżkach wolontariatu, które planujemy, których jeszcze nie mamy przetestowanych, więc możecie się zgłosić i z nami je testować. Wrócę na chwilę do prezentacji, żeby nam było łatwiej to widzieć. Ta druga ścieżka to takie wsparcie sąsiedzkie i myślimy o tym jako o takim wolontariacie w drugą stronę, czyli od osób z doświadczeniem migracji do seniorów. Bo chcemy zachęcać migrantów, żeby wspierali w swojej najbliższej okolicy osoby starsze w takich, no właśnie w takich sąsiedzkich przysługach. Wiemy też z doświadczenia, że osoby starsze czasami, pewnie jak wszyscy, potrzebują wsparcia w różnych podstawowych czasami rzeczach, a czasami nie ma kogo poprosić. Takie rzeczy typu wyjście na spacer po śliskim chodniku, wyprowadzenie psa, czy odebranie recept z apteki, albo nie wiem, aktualizacja telefonu, takie rzeczy też techniczne związane z nowymi technologiami często mogą być problematyczne. Także, także chcielibyśmy tutaj zaangażować osoby z doświadczeniem migracji. No i ten, ta trzecia ścieżka, taka może najmniej precyzyjna i przez to też najbardziej pojemna, to taki wolontariat kompetencyjny, który widzimy w taki sposób, że zapraszamy osoby, które mają różne fajne pomysły albo robią coś fajnego i chciałyby się tym podzielić. To nie wiem, może nie wiem, ktoś robi zdjęcia, chciałby z nami zrobić jakąś wystawę, a może ktoś mówi po rosyjsku i chciałby takie rozmówki zrobić z kimś po rosyjsku, a nie ucząc się polskiego, a może ktoś chciałby się podzielić swoją kuchnią regionalną. No my już tutaj pracujemy z paroma osobami, więc pomysłów różnych jest fajnych, dużo, ciekawych i szalonych czasami. Myślę, że im nas będzie więcej, tym też łatwiej będzie nam te szalone pomysły zrealizować. Zamknę, przepraszam, tylko prezentację i wrócę do naszych głów. Dobra. Więc tyle o tych ścieżkach. Jeśli któraś, któryś z tych pomysłów spodobał się osobom, które nas słuchają, to zapraszamy do wolontariatu. Może powiem jeszcze na koniec, kto może się zgłosić w ogóle, kto się może zaangażować. No przede wszystkim osoby sześćdziesiąt plus i osoby z doświadczeniem migracji. Jeśli słucha nas ktoś, kto nie jest z grupy sześćdziesiąt plus, ani nie, nie ma doświadczenia migracji, to zapraszam serdecznie do przekazywania takiej informacji komuś ze swojego otoczenia. Może y, dzisiaj jest Dzień Dziadka, więc może z okazji Dnia Dziadka w ramach prezentu zaprosicie swoich dziadków y, i babcie. Y, Tak, i jeszcze jak się zaangażować, to jest też dość ważne, jak się zaangażować.
Mhm.
W komentarzu pod tym live'em będzie link do naszej strony internetowej forum migracyjne kropka org. Tam będzie formularz do zapisów i przez ten formularz można się kontaktować. A dla osób zainteresowanych też organizujemy w przyszłym tygodniu takie spotkanie informacyjne dla przyszłych wolontariuszy, w których powiem trochę szerzej o tym wolontariacie, już o takich rzeczach konkretniejszych, o zasadach wolontariatu. Także też serdecznie zapraszam. To spotkanie będzie w środę, dwudziestego siódmego stycznia o godzinie osiemnastej. Okej. Patrzę jeszcze, czy się pojawiły na Facebooku jakieś pytania.
Mhm. I mamy jedno. I pytanie, pytanie mamy, czy projekt jest dostosowany do warunków covidowych i czy na pewno jest bezpieczny dla seniorów?
Okej, chcesz Ula?
Jest przystosowany do warunków covidowych, to znaczy konwersacje prowadzimy online, na, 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 za pomocą komunikatorów, którzy sobie dobierają według potrzeb pary konwersacyjne. Natomiast cała reszta działań, czyli in, te inne formy wolontariatu też będą, będą bezpieczne, bo na pewno ten taki sąsiedzki wolontariat to będzie, to będą usługi niestety bezkontaktowe, to znaczy póki nie jesteśmy wszyscy zaszczepieni, póki nie możemy wyjść na spacer, to wszystko robimy, to wszystko robimy przez telefon albo ewentualnie, jeżeli to jest przekazanie jakiegoś czegoś, to, to przez drzwi przekazujemy i, i tyle. I czekamy po prostu na lepsze czasy, kiedy będzie można się spotkać.
Tak jest.
Mhm.
Widzę, że jest jeszcze jedno pytanie, czy konwersacje będą również w innych miastach? Myślę, że trochę mówiąc o tej drodze online'owej, no to jest odpowiedź taka, że tak jak najbardziej, jakby dopóki możemy się połączyć przez internet, to nie widzę przeciwwskazań, żeby to było w innych miastach. I zresztą chyba też już mamy takie zgłoszenia spoza Warszawy.
Mhm. Tak, także, także czekamy na wszystkich.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Tak jest. Nazywam się nasz projekt Polska dla początkujących i zaawansowanych, także mam nadzieję, że się rozprzestrzenimy poza Warszawę.
Mhm.
No dobra, no to chyba kończymy na dzisiaj. Ja już się nie mogę doczekać tego spotkania środowego, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to super, to zapraszam, dołączcie do nas i do zobaczenia. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Ciao.
Dzięki.